Witam wszystkich bardzo serdecznie. W części drugiej poradnika do Spitfire'a Mark 9C jest to z drzewka izraelskiego samolot. Słuchajcie, no aktualnie w aktualnej sytuacji nie mam trochę głowy do nagrywania, nie mam trochę formy do nagrywania, ale mam nadzieję, że obiecany poradnik jakkolwiek wyjaśni Wam, jak latam tym samolotem i w sumie jak najlepiej nim latać. I też oczywiście będę nim na jutrzejszym live'ie latał w miarę zbliżonym sposobem do tego, co Wam prezentuję. Przede wszystkim bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim, którzy byli na ostatnim live'ie, wszystkim nowym widzom, no i oczywiście moim stałym widzom. Gratuluję tym, którzy zdobyli Złote Orły na live'ie specialu. No i mam nadzieję, że na pozostałych progach, kiedy te live'y się będą pojawiały z nagrodami, będzie nas coraz więcej. Natomiast wracając do naszego dzisiejszego bohatera, posłuchajcie, ten samolot to jest dogfighter, tak jak mówiłem w części teoretycznej. Ten samolot łatwo się wspina, bo prędkość wznoszenia jest naprawdę super, natomiast musicie pamiętać o tym, że właśnie na tym pułapie, na którym ja jestem w tym momencie w poradniku, czyli powyżej 5 km, wszystko co jest wysoko będzie dla Was stwarzało zagrożenie. Przede wszystkim bardzo fajnie ten samolot sprawdza się w kotle. Jest bardzo zwrotny, bardzo zwinny. Co prawda na pionowych zakrętach, czyli w takiej typowej walce boom and zoom może się nie sprawdzić, nawet jeżeli wszyscy będą pod wami, więc musicie sobie tutaj to dobrze rozplanować. Natomiast najważniejsze zagrożenie dla Was w momencie, kiedy wchodzicie w kocioł, jest na podstawie samolotów, które zostają wysoko. Pamiętajcie, że BR tego samolotu, czyli to już nie jest jakieś 2.0, BR tego samolotu, załóżmy te 4.3, jest BR-em, który powoduje, że ta maszyna niestety będzie miała już troszkę lepszych wrogów, tak? Czyli tutaj, jeżeli dopadnie Was przeciwnik energetyczny, typu, nie wiem, BF, typu właśnie chociażby P38, typu Mustang, będziecie męczeni skrupulatnie, jeżeli ktoś będzie dobrze zarządzał energią i tutaj już tak łatwo jak na tych niskich BR-ach nie da się uciec przed przeciwnikiem. Tutaj różnice prędkości są zdecydowanie na korzyść przeciwników, takich jak na przykład Mustang czy BF i tutaj będziecie musieli dość skrupulatnie walczyć w defensywie, a to jak wiecie nie jest wcale takie łatwe. Ja dlatego w tym poradniku, w tej bitwie, w tym gameplayu się troszeczkę wycofałem, ponieważ było wysoko P38, był jeszcze po mojej prawej stronie BF, był XP50 i cała tak, jeszcze XP55, tak, i cała tutaj ta śmietanka, która była na tym pułapie 5700, ja byłem w tym momencie, więc XP był jeszcze wyżej. Oni tak naprawdę by mnie tu męczyli, ja bym tutaj nic nie mógł zrobić, byłbym tu defensorem, nie miałem nikogo do pomocy oprócz Spitfire'ów. Tak naprawdę Mustang teraz, który schodzi po prawej stronie, mógłby ewentualnie pomagać, ale on był zajęty walką z BF-em, więc tutaj tak naprawdę byłem uziemiony. No i się okazało, że to całe towarzystwo zanurkowało za Spitfire'ami, więc mi to było na rękę. Nie ja byłem celem, nie ja byłem defensorem. I teraz tak, BF, który poszedł do góry, nie miał szansy mnie tutaj dojścia, więc czas był zająć się XP-kiem. No i tu oczywiście Pierwsze strzały zbyt zezowate, tak jak zwykle. Tu myślę, w ogóle założyłem, że pójdzie w drugą stronę, nie popatrzyłem, co się dzieje, no ale już jak na spokojnie przycelujecie, to macie potęgę Hispano. Te naprawdę działka, które wyposażone jest Spitfire, robią robotę, są bardzo skuteczne. No i skoro już nie było XPK, trzeba było się szybko zorientować, gdzie jest BF. BF wszedł tutaj do góry. Jeszcze jakieś dźwięki tutaj silnika mnie wypeszyły, bo słyszałem coś, no więc postanowiłem na spokojnie zająć się już BF-em, skoro się upewniłem, że nikogo na pułapie tutaj nie ma. No i tak naprawdę BF poszedł do dołu i tutaj zostało tylko i wyłącznie zaczęcie tego etapu, w którym Spitfire czuje się najlepiej, czyli nurkujemy w kocioł i zobaczcie, jak fajnie schodzimy. 0% ciągu, pamiętajcie o tym, bo to nie jest samolot, który wytrzymuje 400-500, ale to też nie jest samolot, który lubi nurkowanie przy pełnym gazie typu właśnie Mustang, więc tutaj musicie szanować przepustnicę. Proponuję wam, jak już macie 500 na blacie, ściągnąć ją do zera i wtedy spokojnie sobie dobierać przeciwników. XP55 poszedł na pierwszy ogień i tutaj znowu Hispano w akcji, tak jak widzieliście, posprzątane. I tutaj jest to, co powiedziałem. Jeżeli zejdziemy w kocioł, to tak jak widzicie, może was dorwać ktoś, kto energetycznie będzie atakował boom and zoomem i niestety możecie mieć tarapaty na tym biarze. Już uzbrojenie jest fajne w większości samolotów, więc jeden błąd, jedno takie przegapienie i będzie was to kosztowało życie. Natomiast P38 kompletnie się pogubił chyba w znaczeniu jego samolotu i w zarządzaniu energią, w związku z powyższym dał sobie spokojnie wejść na ogon na kontrze. No i tutaj pozostała jeszcze opcja, co tu można ubić. I tak jak widzicie, ja sobie spokojnie latam po okręgu w tym kotle, jestem w miarę bezpieczny, bo mam tu najlepszy skręt. I tak, tutaj był Mustang i Foka. Foka była łatwiejsza do zestrzelenia, aczkolwiek rozsądniejszy byłby Mustang właśnie dlatego, tak? Ja decydując się na samolot, który był pierwszy, nie na samolot, który był drugi, zdecydowałem się wejść po prostu w kanapkę, tak? Czyli zdecydowałem się na kompletnie wejście pomiędzy dwa samoloty, dlatego od razu po trafieniu Foki, tak jak widzieliście, mój wzrok leciał, gdzie jest Mustang, żeby nie zrobić sobie krzywdy. I tak naprawdę najprostsza walka w kotle. Wiem, że mój samolot raczej nie lubi zakrętów pionowych, dlatego tak jak widzieliście, starałem się skręcać tym samolotem raczej po horyzoncie, żeby w razie czego móc zmienić kierunek, przerolować. Zobaczycie to w następnych gameplayach, że można przerolować i uciec spod noża lub nawet wyprostować i pójść ostro w górę. To będzie bodajże w ostatnim gameplayu. Natomiast starałem się unikać pionowych zakrętów, ponieważ nie miałem aż takiej przewagi energii, a mój samolot w tym momencie byłby bardzo, bardzo powolny i bardzo łatwy do zestrzelenia. Kolejny gameplay tutaj, słuchajcie, mała mapa i to jest właśnie fajna mapa dla tej maszyny, ponieważ zobaczcie, jak ja jestem, ja nie lecę w centrum wydarzeń, ale mimo wszystko zobaczcie, jaką mam różnicę w pułapie do tego wszystkiego, co tam się wzbijało, do Mustangów, do P47. Tak naprawdę na krótkiej mapie, wykorzystując to, że ten samolot do tych 2-3 kilometrów na bardzo ostrym kącie natarcia wspina się fantastycznie, możecie zdobyć przewagę, więc jeżeli Wyłapiecie, że to jest mała mapa. Śmiało ostry kąt wznoszenia i później szukamy kotła. I tak naprawdę wszystkie walki na Spitfire'ze dają mi najwięcej frajdy wtedy, kiedy wiem, że uformuje się gdzieś kocioł. Zawsze tego staram się szukać i w ten kocioł wlatuję. No i tutaj zobaczycie sobie już sytuację, w której ten kocioł się zaczyna formować. Coraz więcej tutaj mamy chętnych. Popatrzcie, jak w mrowisku. No i teraz tylko kwestia rozsądku. I 185 jest jeszcze na pułapie, więc ewentualnie on mógłby mi zagrażać, ale generalnie nie będę czekał na niego, nie będę z nim walczył, bo wiem, że moja walka z nim będzie bazowała na jego strzelaniu i uciekaniu. Nie jestem w stanie mu tutaj dorównać osiągami, więc po prostu zostawiam się tu do zabawy w kotle. I tak, pierwsze akcje, zobaczcie, no te działka są niesamowicie zabójcze, tak? Pierwsze zestrzelenie, idę na Mustanga. Mustang bardzo ciasno pode mnie wchodzi, więc moim marzeniem było w tym momencie, żeby Mustang zawrócił. Jeżeli pójdzie na prędkość dalej i miał tu Ki-61 tak naprawdę, gdyby poleciał w prawo, nie zrobił tego, zawrócił, więc spełnił moje marzenie w tym momencie. No i tutaj jedyne, co mogłem zrobić, to ewentualnie go nie trafić, co w moim przypadku się zdarza <laughs> często. No i kolejne poszukiwania przeciwnika. Mamy już kolejne zestrzelenie. Tutaj 185, która bardzo mocno zanurkowała. Było pewne, że będzie odzyskiwał energię, więc postanowiłem pójść za nim i spróbować go złapać na wznoszeniu, może na jakiejś pętli w momencie, kiedy będzie defensywnie latał, ale niestety już nie było mi to dane, bo dopadła go P63. <clears throat> Spoko, gramy w teamie. No i tak, został Mustang, który był tutaj do ubicia i tak naprawdę Mustang zniknął i pozostała I-16. No i ta I-16 tutaj, raczej bym się nie chciał z nią kręcić w tym Spitfire'ze. Raczej próbowałbym tutaj wykorzystywać do końca swoją energię, ale jak zauważyłem, że tak, I-16 się już kopciła, dostał ode mnie strzały, więc tak naprawdę pozostało tylko i wyłącznie przypilnować tutaj gościa i tylko i wyłącznie grać z nim na wyniszczenie. Więc teraz tak naprawdę mogliśmy się kręcić. Tutaj gdybym poprawił swojego aima, to tak naprawdę już byłyby drugie poważne strzały i oczywiście trzecie poważne strzały, które tylko zakończyły się trafieniami, powinny były go wykończyć. Pozostałem sobie w tej walce i to jest taka walka na wykrwawienie, tak? Wiecie, że gościu się kopci, ma jakiś przeciek, nieważne przeciek jak jest poważny, tak naprawdę możecie unikać tylko możliwości, żeby wystawić mu się do ataku i teoretycznie z każdą chwilą będzie miał coraz większe problemy z utrzymaniem mocy, więc w pewnym momencie tak czy siak. No i tutaj było to, co powinno zakończyć tą walkę. Tutaj była idealna pozycja strzelecka. No niestety nietrafione, zdarza się, na pewno też to mieliście nieraz podczas gry w War Thundera, więc trudno, zdarza się. Wyczekanie gościa jest najważniejszym elementem teraz. Tak naprawdę nie wolno popuścić, nie wolno sobie dać na błąd. Wiemy, jak i 16 jest zwrotna, wiemy, jak jest niebezpieczna. Zobaczcie, tu wystarczyłby jeden mój błąd i już bym siedział na nim. Postanowiłem go troszeczkę podciągnąć, żeby sobie zrobić, poprawić pozycję i powtórzyć atak. Tu pewnie speszył go troszeczkę jeszcze dolatujący mój teammate, aczkolwiek i tak szedł w tą stronę, więc tak naprawdę to już się zaczynają karty układać. Widzicie, on już traci moc, już nie jest taki zwinny, zwrotny i chętny do odzyskiwania mocy, W związku z powyższym czas tutaj imprezy było z I-16 zakończyć. Kolejna bitwa, tam 3 czy 4 zestrzelenia. <clears throat> Tak naprawdę na tym Spitfire'ze, jak nauczycie się latać, będziecie dość regularnie zdobywać 2-3 fragi. Tak myślę. Ponieważ ten samolot jest bardzo fajny do takiego kotłowania się z innymi przeciwnikami. Zobaczycie zresztą na live'ie, polecimy w kilka osób jak zwykle i zobaczycie, że tak naprawdę wpadanie w kocioł, jeszcze jak macie teammateów, którzy wam podpowiadają, gdzie co się dzieje, jest czystą przyjemnością na tym samolocie, pod warunkiem, że nie pozwolicie sobie, żeby gdzieś daleko w kosmosie pozostali przeciwnicy, którzy będą mogli zrobić wam krzywdę. No i teraz jesteśmy w kolejnej bitwie. Tutaj generalnie sytuacja jest podobna, ponieważ szukamy kotła, tak jak w każdym innym w gameplayu, to jest ostatni gameplay. No i to wam powiem tylko tyle, że skończy się on dla mnie tragicznie. <laughs> Nie będę zdradzał jak, po prostu zobaczycie. I tutaj zobaczcie, jest jak dziewiątka, Rodak, wojo.pl, który jest na jakimś tam pułapie, który mógłby mi nie pasować teraz do nurkowania. Jest F8F, wcale nie tak nisko, więc na razie tutaj, nawet gdyby nie wiadomo, co się formowało, to zobaczcie, moi teammateci są na dole, więc gdyby się zrobił na dole taki totalny kocioł, czyli załóżmy 6 na 6, to wpadanie tam może narobić dużego bałaganu, więc trzeba poczekać w tym momencie, żeby się sprawa wyjaśniła. Tutaj generalnie na górze już praktycznie nic nie było, tak? Był F8F, Jak 9 też poszedł do dołu, porozglądałem się troszeczkę, czy jeszcze coś tu ewentualnie mogłoby być do rozgrywania. Nie, w związku z powyższym, no cóż, dołączamy do imprezy na dole i bawimy się po prostu tutaj ze wszystkimi w to, co Spitfire lubi najbardziej, czyli walkę w kotle. Generalnie fantastyczną sprawą jest to, bo pamiętacie te niższe biary, które nagrywałem, tam uzbrojenie było dużo słabsze i nie fajnie się wpada w kocioł, kiedy trzeba kilkukrotnie do gościa strzelać. Fajnie się wpada w kocioł właśnie w tym momencie, kiedy mamy takie Hispano. Tu oczywiście mój pierwszy błąd, ponieważ oczywiście standardowo problemy z aimem, zejście na skręconym silniku, zobaczcie, 0% ciągu i ten jak trójka, który odzyskiwał wysokość, nawet mnie nie zauważył. On nawet nie był świadom tego, że ja na niego nurkuję. W związku z powyższym taki silent kill, którego możecie zrobić na skręconym silniku i szybowaniu w dół, jest niesamowicie niebezpieczny. Jeżeli przeciwnik na radarze was nie wyłapie, jeżeli się nie wyświetlicie, to tak naprawdę lecąc z prędkością 500-600 na godzinę na skręconym śmigle, na skręconej przepustnicy, tak naprawdę jesteście spadającym szybowcem, który z zaskoczenia jest w stanie zaatakować przeciwnika. No jak 3 niestety przy pierwszym moim przelocie miał farta, przy drugim troszeczkę kombinował, troszeczkę próbował uciekać, postanowiłem go sobie na chwilę wyczekać, napalił się na mojego teammate'a i tą oto decyzją zakończył żywot.
Teraz z racji na to, że ciągnąłem samolot już do góry, miałem ponad 300 km na godzinę, postanowiłem zaryzykować, pójść w pętelkę i mamy drugie podejście do kolejnego jaka, tu już bezbłędnie z aimem. No i mamy kolejną zabawę, został P-51D i został nam jak, który odleciał przed chwilą z ekranu w prawo, więc pierwszy Mustang, bo jest idealnie wystawiony. Dziękujemy, tutaj jest trzeci frag. No i teraz pytanie, gdzie jest jak, który odleciał, jak już wraca, więc tutaj trzeba będzie bardzo skrupulatnie, zobaczcie, zrolować go do góry, bardzo mocno w górę, to co gdzie Spitfire będzie mu uciekał, nie miałby szans. W zakręcie mógłby mi zrobić krzywdę, w takim poderwanym locie ostrym, było to dla mnie, uważam, najkorzystniejsze, w momencie, kiedy leciał z dużą prędkością, aż tak ostro nie mógł raczej wywinąć. No i tutaj już jest przejście w zabawę, w rolowanie. No i moja straszna śmierć, ponieważ foka, która bodajże foka to była, dolatywała, tak, tutaj kolejny czwarty frag by był, bo jest buba. Także słuchajcie, tyle do poradnika do Spitfire'a. Pamiętajcie o tym, że szukamy kotła, w kotle czujemy się dobrze, w kotle bardzo fajnie skręcamy. Mamy świetne działka, które w tym kotle będą szybko punktować, natomiast warto dobrze sobie rozegrać górę, ponieważ wszystko energetyczne na tym biarze, co będzie Was atakować, będzie poważnym zagrożeniem. Trzymajcie się, do usłyszenia na jutrzejszym live'ie. Dziękuję Wam jeszcze raz za to, że jesteście. Cześć!